Cześć, witam Was na kanale atygrasz. Ja nazywam się Paweł Różański i zapraszam na lekką pogadankę na temat sytuacji i informacji, które już zaczynają nas dotyczyć. A chodzi między innymi o płyty Blu-ray i nie tylko, ale też wszelakie nośniki od Sony. Zapraszam. Jak wiemy od jakiegoś czasu, słuchajcie, słyszeliśmy już niejednokrotnie zresztą, że nośniki fizyczne w Sony będzie powoli wycofywać. Do dzisiaj tak naprawdę nie wiemy, co będzie z grami, bo oddział, który się mieści w Japonii, rezygnuje aktualnie, już wiemy to, tak, już jest oficjalna informacja, że zaczyna odchodzić od płyt Blu-ray i nie tylko. Okazuje się też, że od minidysków, wszelakich płyt, które po prostu w Japonii produkowano, prawda? To nie są tylko same Blu-raye, okazuje się, bo to, to, to trzeba też sobie powiedzieć szczerze i jasno. I co ja myślę na ten temat i co myślą też widzowie? Słuchajcie, ja zapraszam do dyskusji w komentarzach, dlatego że to jest naprawdę bardzo ważna informacja dla nas kolekcjonerów. Mój kanał składa się głównie, może, no tak, głównie się składa z informacji kolekcjonerskich, ale dla nas kolekcjonerów niebagatelną sprawą jest właśnie zbieranie fizycznych nośników. I to są głównie przecież Blu-raye, prawda? Oczywiście są też płyty D V D, które są na przykład na P S dwa, czy nawet też C D, które na, na, na P S dwa również były odtwarzane i tak samo z P S X-a. To wszystko odchodzi powoli w zapomnienie. Oczywiście główną rolą tutaj jest, są to wydania fizyczne na przykład koncertów, podejrzewam tak. Koncerty, filmy przeróżne, tak, które były właśnie na, na nośnikach fizycznych, które, <clears throat> które tak naprawdę pokazywały taki kunszt już od wielu, od wielu, wielu lat. Ja pamiętam, że chyba w dwa tysiące szóstym roku mm, zaczęły właśnie wychodzić ten, tak na, na szeroką skalę nośniki fizyczne typu Blu-ray. To jest bardzo ważna gałąź gamingowa, jak wiecie, bo głównie te nośniki fizyczne, które dzisiaj występują, to są przede wszystkim P S trzy, P S cztery, P S pięć oczywiście, tak, czy to jest Xbox na przykład też, który wypuszcza na nośników, na nośniku Blu-raya. Pamiętamy, że Xbox trzysta sześćdziesiąt, który wychodził, to były płyty tylko i wyłącznie D V D. P S trzy, wychodząc rok później, zaczepił gałąź w, w rynku właśnie Blu-raya, Blu-raya i też dzięki temu nie, nie wszedł na rynek nośnik H D D V D, który tak jakby konkurował po, po części z Blu-rayem, ale to, to jednak Sony. Sony z historycznego punktu widzenia zrobiło to w taki sposób, że usiedliła dosłownie wszystkich tak jakby na rynku i ca-, wszystkie korporacje zaczęły produkować nośniki, nośniki Blu-ray, jeśli chodzi o strefę gamingu. Tak, i ja wam powiem tak, oni od tego odchodzą, ale nie napisali tak dosłownie, że to, że, że już nie będzie gier fizycznych, prawda, w, ty-, w takim sensie, że, że na nośniku Blu-ray. Ja nie wiem, jak to się wszystko odbędzie, nikt z nas tak naprawdę nie wie, ale mm, trzeba sobie powiedzieć jasno, dla wszystkich tych korporacji, którzy, które wypuszczają gry na nośniku Blu-ray, jest to kasowa sprawa. Chodzi tutaj tylko i wyłącznie o pieniądze, bo wiecie, można to tłumaczyć tym, iż grę, grę można wydać w formie cyfrowej, to jest bardzo fajne, bo jest to wygodne, nie? Że to jest super w ogóle, słuchajcie, to jest super, ale w kieszeni Sony tak naprawdę, no bo wyobraźmy sobie taką sytuację. Zresztą niejednokrotnie już było, tak jeszcze wtrącę, niejednokrotnie było w historii już, że Sony sobie pozwalało na takie upiększanie czegoś, prawda, że to jest niby lepsze, a było gorsze. Przypomnijmy sobie to, że na początku były problemy z, z sejwowaniem gier, prawda? Płyty wyszły na P S X-ie, ale no cóż, co tu wymyśleć, żeby można było zasejwować grę, prawda? W jakim, w jakimś tam stopniu, w jakimś tam levelu. No to oczywiście wymyślono karty pamięci. Później był delikatny problem, ale do tego sobie może jeszcze kiedyś wrócimy. Słuchajcie, to jest sytuacja taka, hmm, która wiadomo, że nadejdzie, tak? Ja się, ja się tylko zastanawiam, bo jeżeli gry cyfrowe, które wychodzą, prawda, one są takie bardzo wygodne, takie bardzo fajne, super, to dlaczego Sony nie może zrobić czegoś takiego jak Nintendo, czyli wypuścić swój nośnik? Przecież to jest ogromna korporacja, oni mogą spokojnie to zrobić, ale oni tego nie zrobią, bo to się po prostu fizycznie, fizycznie i praktycznie nie opłaca, bo tu chodzi o pieniądze, chodzi o pieniądze, które oni chcą zarobić, tak? No bo my sobie ściągamy, są promocje, dzisiaj można dyskutować, nie, jedne, nie, jednego, nie, nie jeden kanał widziałem, który mówi, że a, gry są cyfrowe, super, bo i tak są promocje, ale słuchajcie, pomyślcie sobie w, troszkę w inny deseń, troszkę w inny sposób, ponieważ, no dobra, gra cyfrowa wyjdzie, okej, ale jeżeli nie będzie nośników fizycznych, to wierzycie w to, że gry będą na przykład w, w minus dziewięćdziesiąt procent na przykład promocja? Nie. Automatycznie to wszystko pójdzie do góry i cała kasa pójdzie wtedy do Sony, prawda? Nie będzie żadnych pośredników, gdzie, gdzie trzeba płyty yy, po prostu je wytłoczyć, grę i w ogóle to, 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 to jest, to jest wszystko, to jest wszystko takie, hmm, trzeba dodatkowe ręce do pracy, aby to wyprodukować i przede wszystkim też później sprzedać, bo tu też jest sprawa marketingu. Ja jestem ogromnym zwolennikiem gier fizycznych i powiem wam szczerze, że nie zależy mi aż na tym, żeby to był Blu-ray, czy to była jakaś, nie wiem, płyta D V D, czy, czy... Kompletnie mnie to nie interesuje. Chodzi mi o to, żeby po prostu był nośnik fizyczny i tego się po prostu, wydaje mi się, powinniśmy trzymać. Wszyscy, my, kolekcjonerzy, gracze i tak dalej, i tak dalej. To nie jest dobre, że przechodzimy w całkowicie w sferę, w sferę cyfrową, bo to jest o dupę rozbić tak naprawdę, bo nic nie przyjdzie nam takiego, aby, abyśmy zastąpili te gry fizyczne po prostu. Po prostu, to jest pewnego rodzaju uniwersum, jest bardzo dużo ludzi, z, z, ja znam, wy znacie wiele ludzi, którzy uważają, że ten cały rytuał, z, przypomnijmy sobie, że płyty, Płyty winylowe wracają do łask. Idziemy sobie do zwykłego Empiku i te płyty są, a jeszcze niedawno ich nie było. Można było kupować na, róż-, na różnego rodzaju targach staroci czy, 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 czy gdzieś, a dzisiaj to wraca. To jest taki kunszt ca-, całej tej pracy, całego tego osiągnięcia cyfryzacji, a wcześniej analogowości. Ja uważam, że to powinno zostać, ale może mogłoby być w innej formie. I tu znowu po-, podaję taki przykład, żeby porozmawiać o tym, podyskutować w komentarzach. Jak wy to widzicie? Bo są też spekulacje, że a, za niedługo te płyty wszystkie, które zbieracie, no to jesteście beznadziejni, jesteście idiotami, bo to zaraz będzie po pięć złotych. Słuchajcie, ta nisza zawsze pozostanie. To nie jest tak. Mój kanał jest niszowy. To nie jest kanał, który się zajmuje motoryzacją czy czymkolwiek, że nagle nie wiadomo jak to wyszczeli i tak dalej. To jest kanał, który się zajmuje niszą, zbieraniem, kolekcjonowaniem i też dyskutowaniem ostatnio o przeróżnych sytuacjach, które są właśnie w gamingu. Obecne w gamingu, no bo <laughs> no dla nas pewna era się po prostu kończy. Ja nie jestem, jeszcze raz powtarzam, nie jestem zwolennikiem tego, aby gry fizyczne odchodziły od nas, tylko jestem zwolennikiem tego, aby m-, żeby miał wybór. I to też tak wtrącę na sam koniec tego tematu, że gry fizyczne będą na pewno, bo już widać Limited Run, prawda, jeszcze inne firmy, które już są, już istnieją na rynku i takich firm się jeszcze więcej zrobi, tak, tak, tak mi się wydaje, to jest, to jest moje subiektywne zdanie, ale t-, rynek już pokazuje, że te sytuacje już mają miejsce, więc pewnie takie firmy jeszcze, mm, jeszcze sobie będą powsta-, po, po prostu powstawać, tak? Będzie na przykład jakiś limit jakichś tam gier, prawda, które wypuszczą, o, będą to limitowane edycje, tak bym przynajmniej chciał, żeby tak było i one sobie wyjdą po prostu i będziemy mog-, mo-, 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 mogli go, to, taką grę po prostu zakupić. Oczywiście to troszkę popsuje nasz rynek kolekcjonowania, dlatego że mm, będzie to na pewno dużo stosunkowo droższe niż to jest dzisiaj. Dzisiaj gry występują, wiecie w jaki sposób. Możemy sobie kupić, odkupić od kogoś, mamy O L X-y, mamy Allegro. To jest, yy, spoko, to jest wi-, wi-, wiarygodne źródło, gdzie można sobie spokojnie coś pozyskać, jeżeli dobrze przepatrzymy ogłoszenia i tak dalej, bo oszustów też jest oczywiście dużo. No, no, rynek, każdy rynek się swoimi prawami rządzi. Ale jeżeli powstaną takie gry, które firmy będą wypuszczać jako limitowane, to my kolekcjonerzy z automatu już, dzisiaj bym to nazwał takim kolekcjonerem może premium, tak? Że <laughs> kupuje tylko te gry, które są limitowane, ale nie będzie innych. Więc no właśnie, jak to ugryźć? Jak ugryźć tą kanapkę, żeby ta, ta kanapka smakowała, prawda? Czy dać za dużo szynki, czy za dużo sera? Co wam będzie pasowało? Słuchajcie, porównanie, mm, ważne, dlatego że dzisiaj już tak właśnie mamy. M, po-, już poznaliśmy firmę, nie? To cały czas mówię na przykładzie Limited Runa, ale właśnie to już jest firma, która pokazuje, że nawet gry, które nie wychodzą, wychodzą u nich, prawda? I tam już nie trzeba żadnego Day One Patcha, one są tak jakby mm, zespolone w ca-, całkowicie i one już mają działać z pierwszego miejsca, gdzie wkładamy sobie do czytnika. Instalujemy i ona sobie po prostu ta gra działa. Ja kilkukrotnie instalowałem taką grę, mm, niedużo jakoś specjalnie, ale kilkukrotnie instalowałem już na swojej konsoli grę z Limited Runa, która była używana i one faktycznie są w pełni, tak jakby w pełni sprawne, w pazurkach powiem.
Mamy przykład takich gier, które wychodziły na początku cyfrowe, czyli takie jakby badanie rynku moim zdaniem, czyli mamy tutaj Baldur's Gate'a na przykład i na przykład Alana, Alana, Alana Wake'a dwójkę, który, który faktycznie zawiera, ta płyta już wyszła, dzisiaj można ją kupić, jak drogo, tak drogo, ale można ją kupić i faktycznie tam jest zamieszczone praktycznie na płycie wszystko, co powinno być do gry i ja wiem o tym, że tą grę sobie wkładamy w czytnik i ona chodzi bez internetu. Ja bym chciał, szczerze, żeby tak kiedyś było, w tych najbliższych czasach, żeby takie firmy po prostu powstały i żebym miał wybór, żeby sobie taką grę kupić. Bo mnie to nie interesuje, czy ona na przykład po, po jakimś czasie może, że zdrożeje, czy, czy stanieje. Ja po prostu ją chcę, prawda? Bo tak naprawdę z, z, zbieractwo, szeroko pojęte, w pazurkach znowu powiem, czy kolekcjonowanie, to jest też pewien wynik naszej osobliwości, naszego punktu widzenia, tak? To nie jest tak, że wszyscy chcą na tym zarabiać, bo są osoby, ja się przyznaję, są osoby takie jak ja, które oczywiście patrzą na wartość danej gry, na, dane, na, na wartość danego nośnika, ale patrzę to takim, takim pryzmatem, że jednak lubię, tak? Lubię patrzeć to, co jest za mną na półce, lubię sobie te gry przekładać, lubię sobie je po prostu wziąć z półki, popatrzeć, przeczytać, chociaż robiłem to na przykład, nie wiem, tysiąc razy, ale lubię. To jest taki rytuał, prawda? Jest wielu kolekcjonerów różnych rzeczy, ale większość się ze mną zgodzi, że to jest po prostu pewnego rodzaju rytuał, który chcielibyśmy po prostu utrzymać w takiej tej kanwie powstania tego kolekcjonowania, tak naprawdę, bo, no, no bo taka jest prawda. Wielu jest ludzi, z których się, uwierzcie mi, bardzo śmieję i chociaż nie jestem tego typem człowiekiem, żeby kogoś, kogoś, komuś ubliżać, ale prowadząc kanał spotykam przeróżnych ludzi, ale ty, ty nie jesteś kolekcjonerem, bo ty zbierasz śmiecie, bo ty zbierasz takie, a ty co zbierasz? Ty, ty w ogóle coś zbierasz? Pokaż się w internecie, proszę bardzo. Świat stoi otworem, nie ma żadnego problemu. I takim ludziom uf, ufając, wierząc, bo to są ludzie z internetu, więc no różnie to jest, prawda? Ktoś tam na przekór powie, nie słuchajmy kompletnie nikogo. Ja uważam, że to będzie strzał, duży strzał dla gamingu, ale jeżeli pójdzie to w taką stronę właśnie, że te, te wszystkie firmy typu Limited Run, bo to jest najbardziej taka znana, więc ją porównuję, jeżeli oni zaczną faktycznie wypuszczać gry po prostu standardowo, nie? Tylko że będą to wersje limitowane, to my kolekcjonerzy nie, nie dostaniemy po dupie. Tylko będziemy wtedy jeszcze bardziej ważyć te płyty, które faktycznie zbieramy, nie? To już nie będzie takiego czegoś, że kupię sobie pakiet gier, nie? No pewnie, jeszcze przez jakiś czas te gry, które już wyszły, P S cztery, P S pięć, P S trzy, one jeszcze będą w jakichś tam zestawach. Ludzie będą chcieli to sprzedawać, będą się tego wyzbywać. My, kolekcjonerzy, będziemy mogli wtedy, moim zdaniem, sobie troszkę przytulić tych gier. Tak mi się wydaje, bo zawsze, zawsze jest taka sytuacja, że w takiej, w takim, w takim, w takim czasie coś albo stanieje, albo zdrożeje. Moje zdanie, tak ostatecznie powiem, to jest takie, że te gry pójdą do góry, nie w dół. One nie będą po pięć złotych, słuchajcie. No.
Sprawa bardzo prosta. Popatrzmy, po ile są płyty nawet C D z muzyką, które też kiedyś zbierałem i znam ten rynek trochę. I to nie jest tak, że one staniały. Nie, nie, nie. Jeżeli macie jakiś rozpieprzony, powiedzmy sobie szczerze, nośnik, ta, znaczy, no tak, mamy jakiś, jakąś rozpieprzoną płytę, no to ona nigdy nie będzie droga, tak? No, no, bo, no, no bo nie. My staramy się kupić coś, nie tylko żeby działało, nie? Bo jest też dużo kolekcjonerów, którzy, wiecie, gdzieś za granicą kupują po, po, po funcie, czy gdzieś tam, tam wyżej, na jakiejś, w jakiejś tam Skandynawii też tam o, sobie kupuje, tak? W jakichś tam charity shopach i tak dalej. Okej, ale to, to taka gra nie jest zbyt wiele warta, jeżeli jest porysowana, jeżeli jest bez, bez manualu i tak dalej. Jest bardzo dużo różnych kolekcjonerów, każdy różnie zbiera. Ja nie zbieram tylko po to, żeby ją mieć na półce, tylko chcę, żeby ona była w jak najlepszym stanie, bo wiemy dobrze, że nawet z pudełkami jest problem. Co myślicie na ten temat? Słuchajcie, dajcie znać, bo to jest taki w sumie temat rzeka, można tu mówić wiele rzeczy w tym temacie, ale jednak ważne jest zdanie wasze, nasze, wasze, nasze, nas, kolekcjonerów, którzy naprawdę zdają sobie z tego sprawę, że my sobie zdajemy sprawę z tego wszyscy, że my chcemy to kupować, my chcemy to kolekcjonować. Czy będzie jakaś nowa firma, która powstanie i będzie takim troszkę ukłonem w stronę kolekcjonerów? Tego nie wiemy, ale może wy macie jakieś zdanie podobne do mojego lub inne, aby o tym podyskutować. Ja wam, słuchajcie, dziękuję z tego miejsca i dyskutujmy, łapka do góry, subskrypcje, komentarze oczywiście jak najbardziej, bo kolekcjonerem się jest, a nie bywa. Cześć.